Ogólnie ludzie, siemanko wszystkim wam, pewnie nie zgadniecie gdzie jestem, zaraz wam powiem, w oddali kogoś widzieć, proszę bardzo. Już po, po tym widoku powinniście wiedzieć gdzie jestem. Tutaj proszę bardzo Bolek.
Pjona.
No i sobie jestem właśnie u Bolka, teraz na ferie. Lecimy po grubości z vlogami, a dzisiaj co?
Dzisiaj lecimy po agregat, także będą jakieś ze dwa vlogi i później jeszcze jedziemy do kaskadera, to także ojej.
Lec... No i ogólnie yy, dzisiaj właśnie jedziemy po agregat, Bolka nowy nabytek będzie, także dole...
Jo, pogadamy, pogadamy już w samochodzie, jak będzie ciszej.
Pogadamy jeszcze w samochodzie, jak będzie ciszej, także... No to ogólnie ludzie jesteśmy już w samochodzie. Bolka tata właśnie już pojechał i my będziemy go gonić, tylko Bolek zapomniał pieniędzy. Pierwsza jego maszyna, za którą sam zapłacił w gospodarstwie, także agregat wprawdzie do remontu, ja jeszcze go nie widziałem. Yy, no i ogólnie poszedł po pieniądze i będziemy sobie lecieć właśnie po ten agregat. Potem jedziemy do Kaskiego.
Takie gwizdy, słuchajcie, dala. Ojciec sześćdziesiątką za, no.
Dużo pieniędzy wziąłeś?
Jo, na agregat start. Wiecie, trzeba pro, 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 prosperować. Jedzie.
I ogólnie sobie lecimy tutaj jak...
To zaraz. Ogólnie jeszcze zrobimy w tygodniu, pójdziemy sobie na zboża, bo jak widzicie, wiosna nastała u nas.
Co to za trabant jedzie z przodu?
Nie wiem, ale zaraz dojdziemy.
Ja pierdolę. Siema z rana.
Yo.
O, tutaj pan pali fajkę se w Seicento.
Ty, <laughs> Jaś fasola jedzie.
<laughs>
Ty, ale taka ta sześćdziesiątka jakaś przegięta, nie?
Wygła.
Albo mi się wydaje. A gdzie on leci?
Bolek kupił agregata nie wie skąd.
A, główną nie będzie leciał. A my sobie polecimy w ogóle w drugą stronę.
To to zaklęcie, proszę, Andy.
No, a to...
Pierdalaj, stara kurwo.
Kurwa nie czego, bo ci wsadzę w dupę co skilego.
Przynieś browary.
Pierdolony chuju! Ja pierdolę. Jeszcze winny i samo był. Oluju! Zobacz, kurwa, to nie wyhamuje. Poszedł, kurwa, tam. <laughs>
Kurwa nie mogę! Jak zapierdala ty! Agregat mamy zapakowany tam.
Jo, bo wiecie, on jest przecięty tam na ramię. I, i dopiero będziemy to wszystko składać ładnie, pięknie na, na podwórku. Wiecie, to jest do czyszczenia jeszcze. Yy, I wiecie, się odwali z tego dobrą maszynkę. Mam nadzieję, że na ciężkiej bronie tak, takie coś mi było potrzebne, tak właśnie, żeby przed siewem uprawić sobie pole i wzruszyć trochę.
No, przybliżenie zrobię. Tak, i mamy zapakowane, Bolka tata właśnie jedzie przed nami sobie z agregacikiem, a my jedziemy za nim.
Jedynka i... My już na chatę lecimy sobie, polecimy teraz tędy, Bronczek trochę pozwiedza akurat przy okazji.
Jo, ja tu jeszcze nie był chyba.
Jo, tu, to do Mikiego tędy lecisz.
Do Mikiego?
No i teraz to jest ta, no i to jest, to jest ta prosta, o której wspominałeś.
I w prawo tam dalej.
No, to jest ta i do Gostynia byśmy tam dolecieli, nie?
Aha, to tu. No ogólnie ludzie, ja to jestem drugi raz, także ja tutaj już trochę kojarzę.
Jo, ale ja tam Bronczek jeszcze trochę i będzie git. Nie, raczej nie pospada to.
Ale szeroki jest jak cholera jednak, tak na drodze to widać, że to jest szeroki.
No.
<laughs> Piękny się kolibie.
I can't let go, it's driving me insane. My body is on fire every time you call my name. My mind runs wild, et sur la piste de danse, I'm feeling my desire, et voilà, je suis en transe comme ça. Now you can voyage avec moi, et tout le monde chante tout la la. Everyone scream, allez voilà. Mais tout le monde chante tout la la. Now you can voyage avec moi, et tout le monde chante tout la la. Everyone scream, allez voilà. Écoutez, un, deux, trois.
Ogólnie jedziemy sobie właśnie do Kaskiego na wylotówkę, zaraz wyjeżdżamy. Coś jedzie ogólnie? Zaraz zobaczymy.
No nie. Nie.
Może bardziej nas pokaże ogólnie. O, witamy was bardzo serdecznie.
Cześć.
Jedziemy sobie do Kaskiego, bo jeszcze musimy wjechać po drodze, umyć naszą piękną polówkę.
Jedziemy zatankować, lecimy do Kaskiego, około godzina drogi, więc myśl i do sklepu.
Do sklepu.
Myślę, że jeszcze zdążymy coś nagrać za widoku. Zobaczymy, jak to będzie, widzimy się na miejscu.
Będzie mył samochód, a nie wie, jak to się obsługuje.
Nie, masz ten.
<laughs>
Co sobie bierzemy? Szampon do mycia głowy.
Kurwa.
Rozmiękczający. O, to to będzie dobre, bo na mój samochód to...
A co ty chcesz, farbę rozmiększyć?
Jak coś to zmienić na wodę.
Ale to nie pryszcze. Co to kurwa jest?
Zaraz. Rozmiękczający brud. Widzisz, jak rozmiększa?
Nie.
Ja też nie. Czy jest?
M- może mycie zasadnicze, czyli ten.
Czekaj, zaraz, żeby mi nie urwało lusterka. Dobra, dawaj.
No mogę. Mycie zasadnicze, klikam. O. Kurwa, od razu lepiej. Aż chlapie po mordzie. O kurwa. Czekaj, ja idę na drugą stronę. O, tu je lepiej. Ale mnie zamoczyło aż. Nie, nic. Ale będzie czysta polóweczka. Kaski będzie zadowolony, jak przyjedziemy. Ty tam błotnik umyj.
I załączyli na wodę?
Nie, bo chlapie. A, kurwa. Jo.
Pełne skupienie.
Ale dawno nie myłem jej.
A siebie umyłeś?
Jo!
Dobra. Bolek, kończ to. Jadziem dalej. No, to my jadziem dalej do Kaskiego. Ja, ogólnie zmiana, zmiana planów.
Jakiego?
Po Kaskiego mieliśmy jechać, to jest Bolkiem, proszę bardzo. Ale jedziemy najpierw do Kazika na podwórko, zrobimy mu niespodziankę, że przyjechaliśmy do niego. Z tyłu mamy zapakowane chipsów, piwa, ogólnie też trochę.
To jest kurwa Krzychu! To jest amelinowe! Amelion to jest! I to, to drogę jak smok je.
Ja chciałem, ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomaluję. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amalinową.
Odnośnie tego, ja, z tego, yy, namiotu. Jo, zobacz, ty będzie...
Ty, ale on się wydawał większy na filmach.
Mi się wydawał mniejszy, ale maszynki to masz kurde konkretne.
To jest kun? Ile on ma? sto dziesięć koni?
Prawie sześć ton, sto pięć.
No to ty, moje Landini ma sto pięć koni, a... No w sumie, nie, no w sumie jest, pod, jest.
Albo cztery. Nie, cztery osiemset waży, sorry, cztery.
Nie, ale podoba mi się przód, jest taki... Kurwa, no...
No ma kabinę dużą, nie? To widać, że ma kabinę.
No ale z tej kabiny wszystko widzisz.
Nie, ale bardzo fajnie, bardzo.
Nie, mi się, mi się tutaj podoba bardzo fajnie. Ty jeszcze ci jakaś maszynka by zmieściła.
Kurde, muszę wyciąć?
A skąd, skąd w ogóle pomysł na taki namiot?
Eee, cięcie kosztów.
A.
I, ale ty, dwa, ile już masz go? Z rok?
Drugi rok, ale no zobacz na dach.
No widzisz.
Bronczek, wejdź na dach.
No dobra, no ale ty już lepsze to niż bym miał stać pod gołym
Jak się przecierał.
Trochę się urwało chyba.
niebem. Dobra, jedzie, bo kaski tam zamarznie, ty.
Jo.
On już...
Jedziemy po Kaskiego.
Jeżeli się zastanawiacie, czemu kaskader coś żuje.
Mam tylko znicz, to mogę rzucić znicz? Pierdolniesz jakąś solówkę i jedziemy.
Ty, ty.
Jedziemy, kurwa, po drodze będziemy. Ała! Kurwa.
Zobacz kaskadera, ty.
Zegarek był jebał.
Dawaj, jedziemy po drodze! Ej, nie włączaj radia, po chuj nam radio.
Kurwa, tu będę to!
I po co komu radio w aucie?
Trochę dzwonię, bo ci łeb upierdoli. Ty, da, dawaj jakąś ten.
Jedziemy Aleksander.
O.
Nie.
No ludzie idą, a ty nie grosz, no. A to Chińczyk, on nie, nie gada po polsku, nic. Ja pierdolę, nie. Jedziemy rundkę jeszcze.
Day has passed like a hurricane to my heart, to it far away. See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there. Hope we will meet.
Day has passed like a hurricane to my heart, to be far away. See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there. Hope we will.
No także co, my wracamy sobie właśnie do domu już, bo się mijamy autostradę, A jeden. Wracamy sobie od Kazia.
Było fajnie, chuj, było fajnie, ale to widzieliście sami, co się działo, fajnie było.
Zajebiście było. Może pojedziemy jeszcze raz, albo nie wiem, coś się wymyśli, także na pewno coś będzie.
Całym teamem, całym teamem.
Całym teamem jakiś do Kazia byśmy mieli pojechać. Teraz jedziemy po Bolka komputer nowy.
Bo
Także będzie jakieś granie na pewno w farminga. Może Bolka nauczy C S a grać w C S a.
ponagrywamy. Jo, zobaczymy. Jakaś tam Audiza nam siedzi na dupie. Mamy do nagrania ten nowy, jak to się nazywa? Nowe nabytki.
No.
Case nam przyszedł dość fajny, sto dziesięć, także coś na pewno nagramy, jeszcze do Czubaka skoczymy, no będzie, będzie się jeździło, będzie się robiło, także czekajcie na, na kolejne odcinki, na Facebooki właśnie, lajkujcie tam Facebooki, wszystko co się da, bo tam najwięcej informacji będzie się pojawiało, co, gdzie, kiedy i jak.
Pewnie, że tak. Tak, także co? Do, do, do kolejnego, do kolejnej części.
Cześć!